Pytania po angielsku to najtrudniejsza rzecz, ale zobacz, jakie właściwie są łatwe. Angielskie pytania to trudna część w nauce tego języka, ale zobacz, że da się ich nauczyć. Uwaga, proszę o skupienie. Przechodzimy z pytań do you na pytania did you. Polski pyta, czy masz dzisiaj czas, angielski do you have time today? Jest to pytanie w czasie teraźniejszym oczywiście, gdyż pytanie brzmi, czy masz. Dla pytań w czasie teraźniejszym używasz angielskiego do przed osobą you. Teraz to samo pytanie, ale w czasie przeszłym. Czy miałeś czas wczoraj? Jak widzisz, w polskim wciąż zaczynamy od czy, ale odmieniamy czasownik mieć w czasie przeszłym i otrzymujemy miałeś, czyli czy miałeś czas wczoraj. Angielski natomiast nie odmienia czasownika have, czyli mieć w czasie przeszłym w pytaniach, ale za to zmienia do na did i powstaje nam pytanie, czy miałeś czas wczoraj? Did you have time yesterday? Teraz zestawimy obok siebie dwa pytania angielskie, teraźniejsze i przeszłe, aby widzieć wyraźnie, co się zmienia, a co się właściwie nie zmienia. Czy masz czas dzisiaj? Do you have time today? Czy miałeś czas wczoraj? Did you have time yesterday? Jak widzisz, w polskim czasownik mieć odmienisz w pytaniu i zielony masz zamieniamy na niebieski miałeś. W angielskim czasownik have zostaje niezmieniony, co widać na różowo w obydwu pytaniach. Ale musimy wymienić do na did i jest po sprawie. I uważaj teraz, bo zobaczysz, jak proste jest przejście z pytań w czasie teraźniejszym na pytania czasu przeszłego. Czy chodzisz do szkoły? Do you go to school? Czy poszedłeś do szkoły wczoraj? Did you go to school yesterday? Polski chodzisz zmienił w pytaniu przeszłym na poszedłeś, a w angielskim zmieniłeś tylko do na did, a nie zmieniasz czasownika go. Czyli gdy pytasz w czasie teraźniejszym, to przed osobą you wstawisz do, a gdy w czasie przeszłym, to wstawisz did przed you. To jedyna zmiana. Nie troszczysz się o czasownik, ponieważ angielski używa podstawowej formy teraźniejszej dla obydwu pytań. Nie sugeruj się absolutnie językiem polskim, bo polski odmienia czasownik w pytaniu. Ty zmieniasz tylko i wyłącznie do na did. Czasownika absolutnie nie ruszamy. Czy kochasz ją? Do you love her? Czy kochałeś ją? Did you love her? Czy kupujesz chleb codziennie? Do you buy bread every day? Czy kupiłeś chleb wczoraj? Did you buy bread yesterday? Czy płacisz za gaz każdego miesiąca? Do you pay for gas every month? Czy zapłaciłeś za gaz w ostatnim miesiącu? Did you pay Did you pay for gas last month? Uwaga, płacić za pay for i po drugie, nie wstawiasz przyimka w, czyli in, w określeniach czasu ze słowem last. W zeszłym roku last year. Nie mówimy in last year. Czy spacerujesz czasami? Do you walk sometimes? Czy spacerowałeś w ostatnią niedzielę? Did you walk last Sunday? Czy jesz śniadanie przed pracą? Do you eat breakfast before work? Czy jadłeś śniadanie wczoraj przed pracą? Did you eat breakfast yesterday before work? Czyli jak zadasz sobie na przykład pytanie, czy pracowałeś, pracowałaś w ostatni piątek? Musisz zacząć od did you, bo pytanie przecież pyta o przeszłość, ostatni piątek. I po osobie you wstawiasz podstawowy czasownik pracować, czyli work i jest po sprawie. Did you work last Friday? Do pytań w czasie przeszłym pilnuj tylko, aby wstawić did przed osobę you, ale nigdy nie wstawiaj czasownika w czasie przeszłym. DekoderAngielskiego obserwuj. Dziękuję, do następnego razu.